Pani doktor, proszę mi powiedzieć, no, mamy 70. rocznicę operacji Wisła, operacji, która została potępiona przez władze III Rzeczpospolitej w sposób niesłuszny. Jakie są Pani zdaniem szanse na to, żeby odkłamać tą historię i przywrócić operacji Wisła należne miejsce w pamięci Polaków?
Przede wszystkim zmiana, która nastąpiła, to podniesienie stanu świadomości co do tego, co doznali Polacy kresowi ze strony nacjonalizmu ukraińskiego w okresie II wojny światowej. Była to jedna z najbardziej przemilczanych spraw. Dzisiaj kwestia operacji Wisła nie jest już wyrwanym, oczywiście taka jeszcze pozostała w podręcznikach, jeszcze w świadomości części ludzi, ale wiele osób już wie, że nie była to jakaś nieuzasadniona szykana, tylko próba uratowania tych Polaków, którzy trafili tutaj na tę ziemię i wtórnie od 1944 roku napływający tak zwani repatrianci, bo ja nie nazywam tego repatriacją, tylko wypędzeni Polacy z dawnych województw kresowych, po raz kolejny razem z miejscową ludnością polską byli zagrożeni. 1947 rok i ta operacja zakończyła ten straszliwy okres przelewania niemal bezkarnego krwi polskiej. I dlatego musimy jej bronić, ponieważ gdyby nie ona i dalekosiężne myślenie naszych przodków, prawdopodobnie dzisiaj mielibyśmy tutaj Kosowo. Musimy wiedzieć, że ci ludzie, którzy ją podjęli, myśleli o tym, że nie tylko teraz i bieżąco ratujemy to, co się da ocalić. Ponad połowa terytorium naszego przepadła, więc już w tym małej przestrzeni miała być już Polska. Co jeszcze myśleli po prostu o tym, żeby tutaj nie zapalić tego od nowa.
A komu w Polsce zależy na tym, żeby operacja Wisła była zakłamana? Komu zależy na tym, żeby ukryć prawdę?
Przede wszystkim potomkom sprawców przestępstw wobec Polaków. Przede wszystkim tym, którzy oczekują, że zrobią z Polaków sprawców i największych przestępców II wojny światowej. Są to różne środowiska, nie tylko ukraińskie, ale i te wszystkie, które chciałyby, abyśmy my płacili cenę za krzywdę nam wyrządzoną po prostu jeszcze z pieniędzy naszych wnuków. To jest jakaś obłędna i straszna sprawa. Ja jestem w stanie zrozumieć, że Ukraińcy, że każde odejście z własnego domu, prawda, jest rzeczą straszną. Ale w tym wypadku mogą Ukraińcy podziękować organizacji ukraińskich nacjonalistów, upowcom, prawda, banderowcom, którzy napływając tutaj, mordując po tej stronie Bugu, doprowadzili do tego, że spotkała ich taka akcja wysiedleńcza. Przecież gdyby oni minimum lojalności wobec Polski, państwa polskiego po prostu wykazali, to być może większa ich ilość tam by pozostała na tych terenach. Natomiast zrobili, i mówię, i do nich powinni mieć pretensje, a nie do Polaków, że chcieli przerwać te mordy.
Zakłamywanie operacji Wisła i jej rzeczywistego charakteru i konsekwencji dokonuje się w sferze politycznej w zasadzie ponad partyjnymi podziałami. Jakie Pani zdaniem są szanse na to, żeby po prostu prawda zajęła należne jej miejsce?
Przez wiele lat ostatnich okazywało się, że, o czym już tutaj wspominałam na konferencji, że idea postmodernistyczna, która mówi, że kłamstwo jest równie uprawnione do uprawiania, jak i poszukiwanie prawdy, że to myślenie po prostu się zakończy. Sięgając choćby do dokumentów, co się da zrobić, zobaczymy, jak było. Jeszcze żyją ostatni świadkowie. Nie można aż tak kłamać, żeby ludzie, szczególnie młodzi, nie zauważyli, że kłamstwo jest wokół nich. Prawda musi się obronić. Jeżeli się nie obroni, to oznacza, że nie tylko Polska, nie tylko Europa, ale w ogóle ludzkość idzie w bardzo złym kierunku. Jeżeli były popełnione zbrodnie, mamy na to dowody w dokumentach, mamy dowody jeszcze w relacjach żywych osób, to moim zdaniem ta operacja zostanie usprawiedliwiona, bo musi być usprawiedliwiona. Każdy ma prawo na terytorium, jakie jest mu przydzielone, bronić tam porządku i bronić swoich obywateli. Tam występowali przeciwko Polakom Ukraińcy z bronią w ręku, nawet z bronią ciężką, prawda? W związku z powyższym i napływali tutaj tysiącami. Wszystkie te kłamstwa, dokumenty, którymi dysponujemy, są w stanie obalić, które przeciwko Polakom są wysuwane. A przede wszystkim jeden podstawowy argument. Nie można przedstawiać działań ukraińskich nacjonalistów, tych całych band, bez zrozumienia, że miały one na wschodnich kresach także współdziałanie, znaczy jakby pomoc ze strony sowieckiej. Chodziło o odłączenie tych ziem od terytorium państwa polskiego. Niewiele z nas teraz wie, że na przykład duże rejony Hrubieszowszczyzny, najlepszych polskich ziem, zostały odłączone od państwa polskiego. Podmianka była na naszą niekorzyść. Na tych najlepszych, jednych z najlepszych ziem w Polsce, w których jeszcze były bogactwa naturalne pod spodem. Tutaj Ukraińcy zwyciężyli, oni o tym nie mówią, prawda? A zwyciężyli we współpracy z Sowietami, którzy ich ochraniali, pomagali i przepuszczali przez granicę od wschodu tysiące, tysiące banderowców, którzy tutaj mordowali ludność polską. I takie są fakty. Polska musiała się bronić i się obroniła, ale nie może płacić za to, że obroniła swoich obywateli i jeszcze się czuć winna z tego powodu. To byłoby nieuczciwe.